Zadanie dwudzieste drugie, w którym należało uzasadnić, odnosząc się do odpowiedniej cechy środowiska przyrodniczego obszaru zawartego pomiędzy literami Y oraz X, dlaczego na tym obszarze w strukturze użytków rolnych dominują użytki zielone. Na początek warto sobie odpowiedzieć, czym są w ogóle użytki rolne. To oczywiście tereny, które są wykorzystywane głównie jako grunty orne, trwałe użytki zielone, ewentualnie sady, bądź też trwałe plantacje. I po drugie, warto sobie wyjaśnić, czym są same użytki zielone. To będą oczywiście przede wszystkim łąki i pastwiska. A zatem dlaczego na tym obszarze w strukturze użytków rolnych będą dominować użytki zielone? Oczywiście ma to związek z tym, że występuje tu forma fluwialna, czyli chodzi oczywiście o rzeźbotwórczą działalność rzeki. Rzeka na prezentowanym obszarze zaczyna oczywiście meandrować, w związku z czym często wylewa. Skoro często wylewa, będzie dochodziło między innymi do powstawania starorzeczy, a w konsekwencji oczywiście większa możliwość uprawy chociażby różnego rodzaju roślin trawiastych, w tym chociażby łąk i pastwisk. Dodatkowo warto pamiętać, że w obszarze, gdzie występują formy fluwialne, oczywiście płytko zalegają także wody podziemne. Tym samym nie jest możliwa tutaj uprawa chociażby różnego rodzaju roślin w ramach gruntów ornych.